Pierwszy scenariusz, który określamy autonomicznie z punktu widzenia węgla, bo właściwie w Polsce węgiel wciąż jest potęgą. dziewięćdziesiąt trzy procent energii elektrycznej wytwarza się w oparciu o węgiel i osiemdziesiąt procent ciepła wytwarza się w oparciu o węgiel. I ten węgiel według ocen jest dwa, a nawet trzykrotnie tańszy, jeżeli chodzi o energię elektryczną, jeżeli chodzi o ciepło, niż inne nośniki energii. Niż inne nośniki energii. Czyli z tego punktu widzenia wydawałoby się, że węgiel, stosowanie węgla jest racjonalne, ale węgiel ma swoje mankamenty. Do tych mankamentów zaliczamy przede wszystkim zanieczyszczenie środowiska, a jeżeli chodzi o Polskę, wyczerpanie się łatwych pokładów węgla. Te łatwe pokłady węgla e, ulegają wyczerpaniu i istnieje potrzeba zainwestowania, doinwestowania i w prace od-, eksploatacyjne, a także w technologię wydobycia węgla. Bo te technologie, które w dalszym ciągu dominują w polskich kopalniach, to są niestety sprzed wielu dziesiątków lat i one są dzisiaj droższe. Na świecie technologie są o wiele bardziej e, ekonomiczne, które pozwalają węgiel wydobywać taniej e, i oczywiście z gorzej położonych e, pokładów. Ale najważniejszą rzeczą, ja muszę się skracać, to jest to, że większość elektrowni polskich dobiega czterdziestu lat. A, a horyzont, a właściwie czterdzieści, czterdzieści lat jest taką cezurą, która dyskwalifikuje elektrownię. Po prostu stają się one pod-, przestarzałe technologicznie i stopień zanieczyszczenia środowiska jest bardzo duży. Część polskich elektrowni została w między-, międzyczasie częściowo zmodernizowana. Jedna elektrownia została o wielkości około cztery tysiące megawatów, została wybudowana w ciągu ostatnich dwudziestu lat, ale tych elektrowni jest kilkanaście, trzeba by było wybudować, zmodernizować. I według szacunków e, <clears throat> roczne inwestycje, proces modernizacji polskich elektrowni węglowych będ-, kosztuj-, będą kosztowały w granicach czterech do pięciu miliardów euro, nie złotych. Czyli do końca tego dziesięciolecia osiem razy pięć to jest czterdzieści miliardów euro. Premier Tusk powiedział o czterdziestu miliardach złotych, które, e, on przeznacza, rząd przeznacza na modernizację. To jest kropla w morzu potrzeb. Tu potrzeba znacznie więcej, ale to jeszcze nie wszystko.
Drugim takim problemem, który się pojawia, <clears throat> to jest problem modernizacji sieci przesyłowych. Te sieci przesyłowe też zostały wybudowane w latach siedemdziesiątych. Nie chcę używać jak za Gierka, żeby pan profesor Gierek się nie zdenerwował, bo, bo ja rozumiem, że zdenerwował, bo powiedziałby, że
Po, pozytywna to. Dlaczego mam się denerwować?
w każdym razie te sieci przesyłowe wymagają właściwie odbudowy, bardzo często od nowa, ponieważ one się będą wkrótce rwały i może być taka sytuacja, że niektóre miasta będą bez prądu, bo tutaj nie ma już, nie ma żartów. Innymi słowy, a to jest szacowane w sumie na około sto miliardów euro. Czyli do, tysiąc, do dwa tysiące trzydziestego roku potrzeba stu miliardów euro na modernizacji, modernizację elektrowni, elektrociepłowni i drugie sto miliardów euro na modernizację linii przesyłowych. Jeżeli chodzi o pierwszą rzecz, ona jest niezbędna z dwóch powodów. W międzyczasie, po tych czterdziestu latach, technologie wykorzystywane w elektrowniach są o wiele bardziej wydajne. Tamte technologie, które w tej chwili wykorzystujemy, ich wydajność waha się w granicach trzydziestu paru, czterdziestu procent. Dzisiaj te nowe technologie mają wydajność rzędu pięćdziesięciu procent. I po drugie, zanieczyszczenie środowiska jest o wiele mniejsze. Te nowe technologie stosowane <clears throat> w elektrociepłowniach i elektrowniach węglowych to nie są te, to nie są te technologie, które dotychczas wykorzystujemy, te, które są zawsze pokazywane jako <clears throat> kłęby dymu i kłęby C O dwa. Dlatego, ponieważ polemika z energetyką węglową odbywa się trochę w oparciu o tamte technologie, przestarzałe technologie, a nie w oparciu o te technologie, które dzisiaj są e, dostępne. Polska próbowała zachęcić inwestorów zagranicznych do kupna polskiej energetyki. Niestety, jak z tego widać, e, wynik nie był pozytywny. No z tego prostego powodu, że trzeba potężne pieniądze włożyć, na początku zainwestować, żeby to w ogóle można było e, utrzymywać w dalszym ciągu. Proszę Państwa, teraz Jeżeli chodzi o drugi scenariusz, scenariusz oparty na zróżnicowanych źródłach energii. Chciałbym Państwu przytoczyć, co to znaczy. To znaczy przeciętne w ogóle, e, przeciętnie w skali Unii Europejskiej węg-, w oparciu o węgiel produkuje się mniej więcej czterdzieści procent energii elektrycznej. czterdzieści procent, dwadzieścia sześć procent w oparciu o energię atomową, dwadzieścia dwa procent w oparciu o gaz, jedenaście procent w oparciu o źródła odnawialne. Do dwa tysiące trzydziestego roku zakłada się, że udział gazu wzrośnie w Unii do dwudziestu ośmiu procent, czyli o sześć procent więcej niż to jest teraz. Udział odnawialnych źródeł energii do osiemnastu procent, z jedenastu do osiemnastu, czyli o siedem procent więcej. No i oczywiście, jeżeli chodzi o węgiel, wszystko będzie zależało od spojrzenia na energię atomową. Wszystkie, większość krajów oświadczyła, że wycofuje się z energii atomowej, ale w ślad za tym nie poszły na razie konkretne decyzje. Gdyby tak się stało, że Niemcy, Francja, inne kraje wycofają się z energii atomowej, co jest moim zdaniem abstrakcyjnym oczekiwaniem, to wtedy rzecz jasna udział węgla musiałby znacznie zwiększyć się w Unii Europejskiej. Z tych czterdziestu jeden, ja myślę, że gdzieś do około sześćdziesięciu procent. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o Polskę z punktu widzenia Unii, ja nie będę mówił o postulatach, które Unia przygotowała, jeżeli chodzi o pakiet klimatyczny, pan profesor Gierek jest w tej dziedzinie alfą i omegą, wobec tego pomijam ten temat. Chciałem tylko powiedzieć, że jeżeli chodzi o Polskę, Polska jest w trudnej sytuacji, bo gdybyśmy chcieli obniżyć udział węgla do poziomu unijnego z dziewięćdziesięciu trzech procent produkcji energii elektrycznej do czterdziestu jeden procent, to musielibyśmy zwiększyć import gazu co najmniej o dwadzieścia miliardów metrów sześciennych. Dzisiaj importujemy czternaście miliardów metrów sześciennych gazu, głównie z Rosji, częściowo też z innych krajów, ale to są małe ilości. I e, znalezienie raptem już do dwa tysiące dwudziestego roku dwudziestu miliardów metrów sześciennych gazu jest rzeczą absurdalną. Ja wiem, że wszyscy powiecie, że mamy bardzo duże ilości łupków, e, gazowych, które czekają na to, żeby tylko je dowiercić i wydobyć ten gaz, ale proszę mi wierzyć, według tych wszystkich ekspertyz, które były nam dostępne, to nie jest sprawa taka prosta, przede wszystkim z punktu widzenia wody. Polska jest krajem cierpiącym na olbrzymi deficyt wody.
Jeżeli się pompuje takie ilości wody, jakie są potrzebne, żeby ten gaz z łupków odzyskać, to może się okazać w niektórych regionach sytuacja e, w tej dziedzinie katastrofalna. Także tutaj, e, ale ja nie będę polemizował ze zwolennikami gazu łupkowego, ponieważ to jest temat, e, kiedyś była taka sytuacja, ropa w Karlinie była e, takim tematem, każdy, kto się sprzeciwił temu, to <clears throat> traktowany był jako wróg publiczny numer jeden.
Pół minuty na dyskusję.
Dzisiaj niektórzy uważają, że jeżeli chodzi o gaz łupkowy, to to jest sytuacja również podobna do tego. Proszę Państwa, e, my się wypowiadamy, ja się wypowiadam za scenariuszem pośrednim. Znaczy nie ma możliwości w czystej postaci zrealizowania scenariusza węglowego. Z wielu, z wielu różnych powodów. Po pierwsze, opieramy się, nie wiem jak, jak skutecznie, pan profesor Gierek zapewne powie, w jaki sposób się opieramy temu pakietowi zanieczyszczeń unijnemu, ale według wszelkich szacunków nie oprzemy się do końca i trzeba będzie pewne ustępstwa zrobić w tej dziedzinie. Co to znaczy? Znaczy na pewno zmniejszyć udział węgla w produkcji energii elektrycznej z dziewięćdziesięciu trzech procent, nie wiem do ilu, szacunki są różne, do siedemdziesięciu procent, do osiemdziesięciu procent, ale to nie jest taka prosta sprawa, bo nie ma węgla. Jeżeli byśmy chcieli e, i tak siedemdziesiąt procent energii elektrycznej w Polsce produkować w oparciu o węgiel, to trzeba by było wybudować parę kopalń węgla i to są też olbrzymie nakłady inwestycyjne. A na ten, nic się nie mówi na ten temat, nie słyszałem w expose premiera Tuska, żeby coś przewidywał, jakiekolwiek inwestycje w wydobycie, dodat-, budowę dodatkowych kopalń. Rozumiem, że to jest temat, temat niewdzięczny i wobec tego unika się tego. Druga sprawa to jest energia odnawialna. U nas ta energia odnawialna daje w tej chwili chyba kilka procent
Źródła odnawialne, nie energia.
źródła odnawialne energii, przepraszam, daje, to są, to jest kilka procent tej energii. Do tych wielkości, o których mówi Unia, ten program unijny, nam jest jeszcze bardzo daleko i właściwie rzecz biorąc z warunków naturalnych wynika, że nigdy tego nie możemy zrealizować, bo po pierwsze wiatry u nas wieją rzadko i to na ogół wtedy, kiedy nie trzeba.
Nie w tę stronę.
Nie w tę stronę, jeżeli jeszcze można powiedzieć, a słońce świeci w nocy chyba, bo w dzień.
Ale deszczu dużo pada. Rzadko i nie
Ja rozumiem, no właśnie, pada dużo deszczu, słońce świeci w nocy, a wiatr wieje w odwrotną stronę. W każdym razie do tych osiemnastu procent jest nam naprawdę e, e, daleko.
Najłatwiej będzie nam zapewne zmodernizować, byłoby nam zmodernizować energetykę węglową, bo technologia jest do, w zasięgu ręki, trzeba mieć tylko środki. Koncerny energetyczne mówią, że mają te pieniądze i wkrótce Polska e, będzie miała nowoczesną energetykę. Jeszcze pozostaje kolejny czynnik, to jest czas. Czas jest dobrem rzadkim i dopóty, bo nie chciałbym, żeby wkrótce były takie wydarzenia, e, które będzie prasa relacjonowała, że tam się zapalił jakiś pył, pył węglowy, tam się znowu coś stało, bo to są wszystko konsekwencje przestarzałej technologii, która nie zabezpiecza przed awariami i to wtedy może się okazać e, bardzo trudne do pokonania. Proszę Państwa, teraz w stosunku do, to jest w stosunku do scenariusza e, węglowego. Jak już powiedziałem, na pewno trzeba zmniejszyć będzie udział węgla w produkcji energii elektrycznej. Pytanie jest tylko o ile procent. Są pesymiści, którzy, byłem na takiej, na Śląsku na konferencji energetyków węglowych, to oni nie chcą w ogóle słyszeć o zmniejszeniu udziału węgla w produkcji w energetyce. Mówią, że jeżeli, jeżeli węgiel daje im dwa, trzy razy tańszą energię, to jeżeli się węgiel zastąpi gazem czy energetyką jądrową, to to wszystko wzrośnie nieprawdopodobnie i wtedy, wtedy lawinowo będą skutki yy, tego. Tym niemniej to jest yy, ważne. Natomiast jeżeli chodzi o yy, źródła odnawialne, to yy, tu niedawno w telewizji widziałem taki reportaż, że wielkie och, że tam od, otwarto elektrownię słoneczną. A potem się okazało, że to jest taki liliput, że właściwie rzecz biorąc bez zupełnie znaczenia w skali tego, o czym my tutaj mówimy. W stosunku do scenariusza unijnego, proszę Państwa, wydaje mi się, że jak, jako marzenie ściętej głowy należy potraktować zwiększenie udziału gazu do tych rozmiarów, o których Unia mówi. Bo po pierwsze trzeba by było, po, po pierwsze to nie chcemy importować tego gazu z Rosji, bo z Rosją wciąż drzemy koty i to jest jak nie jedno, to drugie. To jeżeli chodzi o gaz płynny, to niestety jest to surowiec droższy znacznie niż Dwa razy mniej więcej tyle samo, a może i więcej, dwa, dwa, więcej niż dwa razy droższe niż gaz ten, z którego korzystamy. I to też będzie problem kosztów. Po drugie, nie możemy za dużo tego gazu płynnego importować. Zgodnie z badaniami, któreśmy zrobili, koleżanka pisze na ten temat, napisała pracę doktorską, wynika, że gdybyśmy zwiększyli import z Kataru do pięciu milionów ton, metrów sześciennych, przepraszam, to wtedy okazuje się, że z, z, nasza zależność zmienia się na rzecz Kataru. Wprawdzie z Rosji nadal importowalibyśmy tyle, ile importujemy, ale gdybyśmy kupili w Katarze, gdyby nam Katar rocznie dostarczył pięć miliardów metrów sześciennych gazu, to wtedy okazałoby się, że jesteśmy zależni od Kataru. Czyli to nie jest taka prosta sprawa. To niekoniecznie Katar musi mieć więcej bezwzględnie e, tych miliardów metrów sześciennych czy ton niż Rosja, żeby być zależnym od e, Kataru. Ja, ja powiadam, e, teraz jeżeli chodzi o energię atomową, pierwsza elektrownia atomowa będzie gdzieś po dwudziestym roku. To jeszcze są dalekie w ogóle, dalekie rzeczy. To, to nie możemy budować planu w oparciu o elektrownię, która jest wciąż w powijakach. No jeżeli chodzi o energię słoneczną, to jest tak jak jest. Proszę Państwa, jeszcze są, jeszcze jest biogaz, który, jak się okazuje, u nas odgrywa dość ważną rolę. I myślę, że w tej dziedzinie można przewidywać zwiększenie udziału tego, tego źródła energii. Reasumując, ten program rozwoju energetyki i bezpieczeństwa energetycznego, który przygotował rząd do dwa tysiące trzydziestego roku, bliższy jest temu pierwszemu scenariuszowi niż tym innym scenariuszom. Bliższy jest pierwszemu scenariuszowi. E, chcemy po prostu w miarę możliwości nie zwiększać zależności od zagranicy. Nie patrzymy zbytnio na stronę e, kosztową tej autonomicznej, e, tego autonomicznego scenariusza. Ale jak mi powiedziano, ten, ta, te prognozy do dwa tysiące trzydziestego roku przygotowane w trzecim wydaniu scenariusza rządowego już są nieaktualne i w tej chwili przygotowywany jest kolejny, który będzie inny od tych pozostałych. Jeszcze go nie znam, ponieważ jego jeszcze nie ma.